Witam w kolejnej relacji z Festiwalu Zofiówka. Dziś w ramach spotkań stolikowych mam zaszczyt zaprosić Państwa na krótką rozmowę z wyjątkowymi pisarzami: Agnieszką Jeż, Kasią Bulicz-Kasprzak, Karoliną Młynarczyk i Marcinem Michałem Wysockim. Na wstępie chciałabym zapytać Państwa, czy pisanie to dla Państwa praca, pasja, czy już uzależnienie?
O, to chyba wszystko po trochu, to tak myślę, bo zaczyna się od pasji, a później jest etap pracy, a później jest też etap jakiejś takiej radości z tego, jakiejś euforii, więc no jak się wytwarzają endorfiny, to na pewno jest ten poziom uzależnienia, więc tak, wszystko jest skumulowane w tym pisaniu.
A jak to jest w Pani przypadku?
Bardzo podobnie. Bardzo podobnie zaczyna się od wielkiej chęci, potem zaczyna się od wprowadzania pomysłów w plan. Czasem ta praca potrafi przytłoczyć, a na końcu czekamy na efekty. I miejmy nadzieję, że zawsze będzie radość.
A u Pani?
No cóż, ja umiem w życiu robić dwie rzeczy, czytać ze zrozumieniem i pisać. <laughs> Ponieważ za czytanie nie chcą mi płacić, to piszę.
<laughs> A u Pana?
Tak samo jak u koleżanek. Jest to przede wszystkim pasja, tak? No bo nie robilibyśmy tego. Nie robimy na pewno tego dla pieniędzy, nie robimy tego dla jakichś benefitów innych, jak dla wielkiej radości dzielenia się z ludźmi tym, co mamy w głowach i w sercach. Więc myślę, że to jest fantastyczny sposób na życie.
A teraz takie pytanie, czy miasto Sulejówek wpływa na Państwa twórczość literacką?
Znaczy na moją w tym sensie, że mieliśmy tutaj ogólnopolski konkurs biblioteczny i drugi raz w bibliotece w Sulejówku, raz co prawda w Wesołej, ale ten pan był zapisany do obu <laughs> filii. Udało się otrzymać wyróżnienie tutaj, więc jeżeli patrzymy, że tych bibliotek było około 1000, to naprawdę mam tutaj osoby wiernie czytające książki.
A u pani?
No, u mnie nawet wpłynął Sulejówek czynnie na twórczość, ponieważ dwa razy znalazł się w powieściach. Raz dosyć zdawkowo, ale drugim razem akcja powieści, która dzieje się od czasów tuż powojennych do współczesności, toczy się w Sulejówku.
A u pani?
A u mnie zaczęło się, przyjaźń z Sulejówkiem zaczęła się od przyjaźni z Kasią, <laughs> Potem od przyjaźni z biblioteką, a później jeszcze robiłyśmy z Kasią, jak zaczęła się pandemia, coś takiego jak spacery literackie, więc Sulejówek bardzo mocno przez ostatni rok wpłynął pośrednio i bezpośrednio na to, co udało mi się napisać.
O, proszę.
No ja związana jestem z Sulejówkiem od 96 roku, więc trudno mówić, żeby nie wpływał na moją twórczość, skoro tutaj mieszkam, żyję. Cała masa pomysłów, jakichś inspiracji to jest gdzieś tam związana z Sulejówkiem, jakieś przygody, tak? Historie usłyszane w SKM-ce, kiedy jedzie się do Warszawy z Sulejówka albo w drugą stronę.